<laughs> Witajcie, przyjaciele, zobaczcie, jakich mamy kochanych maluchów, którzy nam tutaj towarzyszą. Wczoraj, przyjaciele, musimy być blisko, żebyście nas słyszeli. Mówiliśmy właśnie na temat różnic. Spójrzmy na psy. Spójrzmy na psy, na temat różnic, które właśnie sprzyjają nieporozumieniom. Nic bardziej mylnego, nic bardziej mylnego. Różnice są po to, aby właśnie nas łączyć poprzez przekraczanie wszystkich barier charakterologicznych, barier wielkości wzrostu i niewzrostu i aby wzrastać w Bogu. Ponieważ my nie mamy innego życia właśnie my, a szczególnie ludzie, niż Chrystus. Bóg nas stworzył, Mesjasz nas odkupił, aby cała natura właśnie poprzez to, że służy nam, mogła służyć Bogu w radości, a nie w innych emocjach, relacjach czy układach. Chwała Panu, alleluja, Ave Maria, dziękuję kochani przyjaciele, 3 razy odznacza chwałę Boga Najwyższego. Alleluja, cześć. Dziękuję.
Kasia.
Bez krytyki, trzeba kochać Boga.
Ja wszystko publikuję.